No i stało się po raz kolejny. Mamy już nie 5, a 7 miesięcy obsuwy Cyberpunka z poprzednio przeniesionej premiery na 17 września. W tej chwili dostaliśmy informację, że będzie to 19 listopada. Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu i o tym sobie dzisiaj porozmawiamy, albo raczej będzie to przyczynek do takiej głębszej refleksji i dyskusji na temat opóźniających się premier nie tylko samego Cyberpunka, ale tego, co może nas czekać w tym i kolejnych latach. Tak jak powiedziałem przed chwilą, ta informacja spadła na nas, można powiedzieć, jak grom z jasnego nieba dzisiaj po południu. Uwaga, po zamknięciu sesji giełdy to sprytne posunięcie, żeby inwestorzy mieli przez noc czas troszkę ochłonąć, żeby giełda nie zareagowała zbyt, że tak powiem, pochopnie. No ale taką informację dostaliśmy na oficjalnej stronie CD Projekt Red. Można przeczytać następujące oświadczenie. Postanowiliśmy przesunąć premierę Cyberpunka 2077 z 17 września na 19 listopada. Ci z Was, którym znana jest filozofia przyświecająca nam w tworzeniu gier, wiedzą, że nie wydamy gry, która nie jest gotowa. To jest ciekawe zdanie. Zdajemy sobie jednak sprawę, że każda decyzja o przesunięciu premiery kosztuje nas wasze zaufanie. Jest to jedna z najtrudniejszych decyzji, jakie może podjąć twórca gier. I mimo że uważamy ją za słuszną, jesteśmy wam winni przeprosiny za to, że musicie jeszcze poczekać. Chcemy, by Cyberpunk 2077 został z wami na wiele lat. Mamy nadzieję, że po premierze zrozumiecie, dlaczego zdecydowaliśmy się na ten krok. I teraz uwaga, kolejny akapit. W chwili, gdy piszemy te słowa, Cyberpunk 2077 jest kompletny zarówno jeśli chodzi o zawartość, jak i o grywalność. Questy, przerywniki filmowe, umiejętności i przedmioty, przygody, jakie można przeżyć w Night City, to wszystko jest już na swoim miejscu. Biorąc jednak pod uwagę bogactwo elementów i złożoność nakładających się na siebie systemów, musimy starannie wszystko przetestować, zbalansować mechaniki gry oraz poprawić wiele błędów. Ogromny świat oznacza ogromną ilość pracy niezbędnej do jego dopieszczenia. Na to właśnie zamierzamy poświęcić dodatkowy czas. No i ostatni akapit, troszkę bardziej optymistyczny. W bieżącym tygodniu zaczęliśmy udostępniać grę do samodzielnego wypróbowania dziennikarzom z całego świata. Z niecierpliwością i zapartym tchem oczekujemy na ich opinie, a także na wasze reakcje po opublikowaniu przez nas recenzji tuż po Night City Wire, które wyemitujemy 25 czerwca. Liczymy, że działania te do pewnego stopnia zaspokoją wasz głód cyberpunka, podczas gdy my będziemy zajmować się szykowaniem gry do jej listopadowej premiery.
I to jest całość tego komunikatu. Tak jak widzieliście, trzy akapity. Pierwszy mówi nam o tym, że gra nie jest gotowa, drugi nam mówi o tym, że gra jest gotowa, ale ma błędy, a trzeci mówi nam o tym, że gra została udostępniona do testów i niedługo poznamy recenzję dziennikarzy. Troszkę, prawdę mówiąc, jak dla mnie to się nie trzyma kupy, bo jeżeli gra będzie zawierać wiele błędów, to ta recenzja nie może być zbyt dobra, no ale okej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać i zajmijmy się samą jakby retoryką tej wypowiedzi i tym, co ona może prezentować, albo tym, co się za nią kryje. Spróbujemy sobie troszkę podrążyć. Jakby powód jest podany i oczywisty. Mamy grę gotową, ale jest w niej trochę błędów, albo dużo błędów i jest ona tak skomplikowana, że ciężko jest to wszystko poskładać do kupy. Podobne problemy zapewne mają wszyscy inni producenci gier, coraz bardziej skomplikowanych, coraz bardziej rozbudowanych, gdzie, jak tu napisano, nakłada się na siebie wiele systemów i to prowadzi nas, albo mnie przynajmniej, do pewnej takiej konkluzji albo pewnego zastanowienia. Czy czasem te gry nie stały się za bardzo skomplikowane? Czy te wymagania, które stawiają studia same sobie i gracze studiom, nie są zbyt wygórowane, biorąc pod uwagę nawet dostępną dla nas obecnie technologię? Czy jakby cykl produkcyjny takiej gry, który ma powiedzmy 3 do 5 lat w przypadku bardzo dużych i rozbudowanych tytułów, to jednak nie jest za mało i biorąc pod uwagę to właśnie, jak te gry są skomplikowane, nie da się jej dopracować do takiego momentu, w którym studio może uznać, ok, produkt jest na tyle dobry, że wypuścimy go na rynek i nie zostanie on zniszczony po tym, jak znajdzie się w nim kilkanaście błędów. Druga sprawa to jest to, czy być może te produkcje są nieodpowiednio dofinansowane i budżet nie pozwala na to, żeby właśnie zrobić to w określonym czasie, w odpowiednim czasie albo w z góry zdeklarowanym czasie. No i trzecia taka moja myśl, czy to rzeczywiście jest prawdziwy powód opóźniania nie tylko Cyberpunka, ale też innych rzeczy, które się ostatnio wydarzyły. Mieliśmy opóźnione różne eventy, które miały prezentować chociażby PlayStation 5. No i zastanawiam się, jak będzie z samą premierą PlayStation 5, ponieważ o ile konsola jest już, zakładam, skończona i nawet jeżeli przez COVID nie byłoby problemów z cyklem produkcyjnym, czyli udałoby się naprodukować tych konsol tyle, ile trzeba, to być może to nie jest w ogóle najlepszy czas na premiery. Być może ten 17 września był zbyt ryzykowny w przypadku Cyberpunka, nie jeśli chodzi o samą grę, nie jeśli chodzi o to, jak ona działa i nie jeśli chodzi o tą zawartość, bo tak jak sami napisali, zawartość jest pełna i grywalność jest stuprocentowa z tego, co nam przedstawiają w tym komunikacie. Może chodziło o to, że po prostu to jest zły czas.
Dzieją się inne rzeczy na świecie, o wiele bardziej istotne i premiera nawet tak długo wyczekiwanej gry mogłaby pójść troszkę w odstawkę. Popatrzcie, co stało się niedawno. Opóźnienie premiery sezonu czwartego Koda. Ono się zbiegło w czasie z pewnymi wydarzeniami na świecie, nazwijmy to polityczno-społecznymi, które w mediach zajmowały powiedzmy 95% czasu, nawet przykryły epidemię koronawirusa. I w tym momencie wydawanie jakiejkolwiek dużej aktualizacji nowego sezonu mogłoby przejść bez echa. I być może producenci gier też się tego obawiają, producenci sprzętu też się tego obawiają w dwóch aspektach. Po pierwsze, no tak jak mówię, jeżeli będzie się działo coś bardziej istotnego, jeżeli załóżmy na jesień, czyli we wrześniu powróciłby koronawirus i trzeba by było jakoś reagować, to może lepiej się na to teraz przygotować, może już teraz lepiej opóźnić tą premierę o potencjalne 2 miesiące, oczywiście podając powód jak najbardziej słuszny i na pewno wykorzystają ten czas dobrze i na pewno wykorzystają ten czas do tego, żeby grę troszkę poprawić, co do tego nie mam wątpliwości, ale daje im to troszkę większe pole manewru. Jeżeli widzieliby, że we wrześniu się nic nie dzieje, to mogą nawet tą premierę przyspieszyć. Wątpię, żeby to zrobili, ale mają duże pole manewru. Tak samo jeżeli chodzi o inne gry, o konsole tym bardziej, no bardzo ryzykowne jest założenie, że cała sytuacja społeczno-polityczna na świecie i biorąc pod uwagę jeszcze tą pandemię, którą mamy, uspokoi się do końca tego roku. Wielu ekspertów wypowiada się, że na jesień koronawirus wróci. No i wtedy wypuszczanie nowej konsoli troszkę z punktu widzenia marketingowego i finansowego będzie trudne, ponieważ ludzie po pierwsze będą się skupiać na czym innym i jakby nowa generacja konsol może ich średnio interesować, szczególnie tych, którzy nie są hardkorowymi fanami, a wiadomo, że na pozyskanie nowych klientów na pewno Sony i inne firmy, także Microsoft liczą. A po drugie dlatego, że może to uderzyć i pewnie uderzy i już uderza w gospodarkę koronawirus i być może nie będzie tylu klientów. Ludzie, mając ograniczone budżety, mając trochę tych pieniędzy mniej, na pewno w pierwszej kolejności nie pobiegną do sklepu po kolejną nową konsolę, na pewno w pierwszej kolejności nie będą chcieli kupić nowego Cyberpunka, ani żadnej innej gry tak naprawdę, tylko będą myśleć bardziej o swoim bezpieczeństwie, o swojej przyszłości, o przyszłości swoich dzieci, swoich rodzin. Więc generalnie, jeżeli chodzi, nazwijmy to, o wszystkie dobra związane z rozrywką, a szczególnie z rozrywką wirtualną albo z nowymi technologiami, ten czas nie jest najlepszy. No i zastanawiam się, czy w przypadku Battlefielda 6 to przesunięcie premiery na kolejny rok nie okazało się szczęśliwym zbiegiem okoliczności, bo wątpię, żeby jeszcze wtedy brali to pod uwagę. No, aczkolwiek gdyby ta sytuacja rzeczywiście miała się jeszcze przeciągnąć przez kilka kolejnych miesięcy, To takie posunięcie może okazać się strzałem w dziesiątkę. Co będzie z samym Cyberpunkiem? Miejmy nadzieję, że 19 listopada po pierwsze sytuacja na świecie będzie na tyle sprzyjać premierze, że spokojnie będziemy mogli się grą cieszyć, a nie martwić się tysiącem innych spraw o wiele bardziej poważnych. I tego wszystkim życzę sobie i wam oczywiście. A po drugie, że premiera już nie będzie przesuwana, że rzeczywiście to jest ostateczny taki termin, kiedy dostaniemy tą, miejmy nadzieję, wspaniałą grę i będziemy mogli się nią wszyscy cieszyć. To samo dotyczy się nowej generacji konsol i wszystkiemu temu, co za nimi idzie. Nowe gry, nowe możliwości, a tak naprawdę otwiera się przed nami nowa era. Pytanie tylko, kiedy ona się otworzy. Moim zdaniem wydarzenia społeczno-polityczno-gospodarcze będą miały na to gigantyczny wpływ i być może wiele, wiele rzeczy jeszcze się poprzesuwa. Wątpię, żeby były przyspieszane, raczej opóźniane, jakie będą nam podawać powody, jak będzie to komunikowane i jaka będzie reakcja i rynków, i potencjalnych konsumentów. O tym przekonamy się już w najbliższym czasie. Tak jak wspomniałem przed chwilą, życzyłbym sobie, żeby tych obsów nie było za dużo i żeby wszystko się już uspokoiło. 2020 już dał nam mocno, że tak powiem, o sobie znać, więc już niech się ta sytuacja uspokoi, choć burze za oknem i zaraz będą powodzie. Oby nie. Oby nie, naprawdę, już wszyscy chyba mamy dość. A więc starając się tym optymistycznym akcentem zakończyć, ja wierzę, że będzie dobrze. Miejmy nadzieję, że Cyberpunk się już nie przesunie. No i czekamy. Czekamy, czekamy na tego 25 czerwca, zobaczymy, co nam pokażą, czekamy na te recenzje dziennikarzy z całego świata. Miejmy nadzieję, że nie powiedzą, że gra jest w kiepskim stanie i te 2 miesiące nie wystarczą na naprawę, bo to byłaby bardzo zła wiadomość dla wszystkich. No ale być może będzie ok. Jak zawsze czekam na wasze opinie w komentarzach, jak zawsze chciałbym usłyszeć albo raczej przeczytać, co wy na ten temat sądzicie, więc nie pozostańcie bierni. Jeżeli materiał się wam spodobał, wrzućcie lajka, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam. No i do zobaczenia następnym razem z tej strony, jak zawsze mówił do was Miniu.